Ale najgorsze w wystąpieniach jest to, że jak już łapiesz flow, to oni już idą.
To już sobie idą, nie?
Jak już masz...
Dzień dobry, cześć. Witam was w Warszawie dzisiaj. To dzisiaj, moi drodzy, odbędzie się finał WOŚP-u, 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, na którym oczywiście będę wraz z Playem. Dzisiaj wystąpię też w telewizji, w Dzień Dobry TVN i co za tydzień, jeśli się nie mylę, więc troszkę tego dzisiaj będzie się działo. Przyznam, no troszkę się stresuję. Mamy godzinę 8:20. Za półtorej godzinki zaczynamy. Jestem właśnie na czczo, kompletnie, z tego względu, że będziemy mieli robione testy przed wejściem na teren finału. Lekki stresik mam, jak zawsze. Wszystkie takie akcje, które nie są stricte YouTube'owe, ale wiążą się z telewizją, z jakimiś gwiazdami, bo będzie tam chociaż dzisiaj Maciej Łagodziński, Barbara Kurdej-Szatan i wiele innych ludzi, którzy siedzą w tej branży bardziej celebryckiej jednak. <laughs> No i jestem na miejscu. Pod Pałacem Kultury z mapki wynika, że gdzieś tu jest wejście główne. <laughs> Sobie zrobię szybki spacer dookoła. Aha, dobra, okej, dzięki. No i czekam na identyfikator. W pierwszej kolejności będzie robiony teścik, a potem przygotowanie do wejścia do telewizji.
Spodziewałem się was.
Siema mordo, cześć.
Witam, witam. Siema Mateusz.
Siema, Remigiusz, cześć.
Masz to za sobą.
Nie, jeszcze nie.
No jak to, ale ogólnie robiłeś już test.
A tak, no ogólnie już robiłem, ogólnie mam przeciwciała, więc spoko.
A to będzie mój... Okej, to będzie mój pierwszy test.
Tak, twój pierwszy test? Jesteś na czczo?
Czegoś... Ta, co?
<laughs>
Ankieta do medyka, podkładka z długopisem do mnie.
Dobra, dzięki. Do nosa, do buzi?
Do nosa. Ważne, żeby pan sobie usiadł.
O nie, najgorzej.
Patyczek jest dosyć cienki, więc na spokojnie przechodził pan.
No, znam temat. Przechodziłem.
Ważne, żeby oddychać sobie ustami.
Tak, tak.
Dziękuję bardzo. Proszę sobie spocząć w boksie naprzeciwko.
Dziękuję.
Będziemy oczekiwali na wynik.
Moi mili, tak dużo pieniędzy wpłaciliście, że uwielbiamy. Cieszymy się.
Tak, wzruszyliśmy się tym wszystkim.
Tak, dziękujemy. Zdrowy?
No cóż, negatywny wynik testu, nie zdał pan. Proszę bardzo.
Pięknie, dziękuję. No i tak to wygląda. Powoli będziemy się przygotowywali do wejścia. Dzień dobry TVN, 10:39.
Tak niewiele potrafię. Siema. Strefa playowa tu jest. I wszędzie backstage'em dookoła sobie tu chodzimy. O, powietrze. No powiem, naprawdę grubo, naprawdę grubo. Lekki stresik jest, za dokładnie 40 minut wchodzimy na wizję TVN. Dzień dobry TVN. Co też ciekawe, w takich projektach właśnie jak WOŚP, jak finał, jak te wszystkie rzeczy, dzieje się bardzo dużo. Więc, żeby niczego nie zrąbać, trzeba trzymać się bardzo szczegółowo briefa. Briefa, który jest zawsze wysłany dzień, dwa dni przed takimi nagrywkami. I to on wyznacza co, gdzie, kiedy, czego nie mówić, na co uważać, jakich zasad się trzymać i tak dalej, i tak dalej. Siema! Proszę?
Możemy zdjęcie?
Możecie. Pan od czerwonych okularów. Jestem właśnie na backstage'u. Przygotowujemy się do pierwszego wejścia, tak jak mówiliśmy wcześniej. No jest tu rzeczywiście konkret. Na wszystkich takich eventach, które są na żywo, jest bardzo duży pressure czasowy. Ludzie często biegają po prostu jak dzicy. No i często cokolwiek tyczy się WOŚP-u, gdziekolwiek jak się, że tak powiem, łapnie Jurka Owsiaka, to za nim od razu lecą typy, przed nim typy, idą grotem normalnie, cisną grubo, nie? To tu jesteśmy takie youtubery, które tam niech se swoje robią bardziej, nie? <laughs> Lecimy. I tak wygląda główna strefa, w której wszystko się dzieje. Są żurawie, kamery latają, wszystko jest na żywo, więc tak jak mówiłem, no jest tu pressure. I choć wydaje się, że wszyscy stoją i to jakby czekali, tak naprawdę jest grubo, jest grubo. Ile mamy kasy zebranej?
Pół miliona!
Ile?
Uuu, gramy razem.
Pół miliona?
Pół miliona.
Przed telewizyjnymi musi być. Dobra. A przed internetowymi może. Dobra. Ale przed telewizyjnymi musi, bo telewizyjne robi Jurek i on musi widzieć.
Zaraz wchodzimy. Jeszcze a propos takich technikali. Z wejściami w telewizję, szczególnie na żywo i szczególnie w tak dużych rzeczach jak finał WOŚP, w tym przypadku mamy tą możliwość, że możemy trzymać się tych słów kluczowych i mówić to po swojemu. Nie jest to na twardo tekst wybity, wynauczony wczoraj wieczorem, nie? Stresik coraz większy. Do wejścia na antenę 10 minut. No to śmiesznie wygląda. Dorosły typek i gada do jakiejś kamery, to kuca.
Bloger. Bloger w naturalnym środowisku, panie.
<laughs> Nie wiem, czy widzieliście właśnie szedł Jurek, to jest to, o czym mówiłem. Idzie grot pełny. Ale fajną ma pan tą kamerę, fajna. Podręczna. Moja kamerka przy takiej dużej to zawsze czuję się, jakbym miał, nie wiem, jakbym kalkulatorem nagrywał. <laughs>
Ustawcie się, bo to jest szybkie wejście.
Bo tu podbiegacie, tak?
Dobra.
Ja was na chwilę zostawię, wchodzimy na wizję.
Tak wygląda złota karta.
Przez przypadek ja ją wygram, ale to nie przejmujcie się tym.
Cześć.
Siema. Dobra. Dobra.
A już jestem, a już jestem, a już jestem, moi drodzy. Play, czyli mówimy o naszych przepięknych kartach.
Wbijajcie na stronę playdlawosp.pl, tam możecie zobaczyć więcej szczegółów, a zarazem zagrać w grę finałową razem z nami. I zapraszam oczywiście do licytacji złotych kart. Zostaliśmy sami. <laughs> Wszyscy poszli. <laughs> I tak to właśnie wygląda. Przychodzi normalnie rój, kompletny rój.
Tak. Ja już za tą kartę żegnam się.
Ale wyszło fajnie, wyszło fajnie.
Tak, tak.
Przyszli, poszli, nawet wcześniej powiedział, no.
Najgorsze, ale najgorsze w wystąpieniach jest to, że jak już łapiesz flow, to oni już idą.
To już sobie idą, nie?
Jak już masz takie, dobra, możemy sobie gadać, to już... No to na razie.
Najgorzej. Najgorzej. Ale spoko, wyszło bardzo fajnie, powiedzieliśmy, co mieliśmy powiedzieć. Dostaliśmy jeszcze kalendarz i kubek. Dobrze, zrobiliśmy wejście na Dzień Dobry TVN, teraz będziemy za chwileczkę wchodzili na online, więc pełny fokus. Nie możemy, że tak powiem, wyjść z obiegu i ciśniemy dalej, ponieważ no wszystko jest na żywo, więc to nie jest takie proste. Nie możemy o niczym zapomnieć, bo co jak co, ale mimo wszystko jesteśmy tutaj po coś, po to, żeby mówić o całej akcji, po to, żeby szerzyć o tym informacje i po to, żeby pomagać. I o to w tym wszystkim właśnie chodzi. Cześć, siemanko, witajcie, uczestniczcie razem z nami w finale 29.
Cześć.
WOŚP. Siema. Ja mam troszeczkę mniejszą kamerkę, ale też nagrywam. <laughs> Sobie, nie? No dobra, widzicie, jednak znów kolejna telewizja, tym razem gdzie, co?
Co za tydzień TVN, ale nagrane, więc nie masz takiego dużego stresu.
Otóż to. Tu was zostawię, bądźcie grzeczni. Kolejna telewizja i to ponoć ostatnie wejście telewizyjne.
Sorry, jak coś tak byłem, wiesz, zbyt...
Zrobione! Dzień dobry. Cześć.
Dobry, cześć.
Witam serdecznie. Hejka.
Cześć, hejka.
Mieliśmy razem gadać, ale nie udało się.
A, to szkoda.
Trochę coś skleja, nie?
No, no, widzimy.
No.
<laughs> Siema.
Pozdrowionka. Super.
Siemano.
Nie zatrzymuję. Ale no wygląda to kosmicznie. Jest grubo. Wejścia do TV i live'y wyszły perfekto. Co prawda było kilka takich momentów, gdzie trema trochę pozjadała, ale najważniejsze, co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy i to nawet całkiem dobrze. Wraz zresztą z Karolem.
Było fantastycznie, bardzo dziękuję.
Było fantastycznie.
Miło, że znów mogłem cię spotkać. Tylko jak tu wyjść teraz?
<laughs> Dzięki wielkie.
Dziękuję. O, świeże powietrze.
Słońce.
I like it, ale słońce robi robotę teraz taką, że nic nie widać. I co, podobało ci się? To był twój pierwszy raz, jeśli chodzi o finał WOŚP-u?
Fajnie było. Drugi. I było równie dynamicznie jak wtedy <laughs> za pierwsze.
Drugi. To tak jak ja. No. No, jest to prawda, jest tam rzeczywiście, w środku jest młyn, no wszystko dlatego, że to jest na żywo, a przez to, że jest to na żywo, no jest po prostu grubo. Karolu, jak się czujesz? Wystąpiłeś w telewizji.
Cały czas to analizuję, wiesz. Najgorzej, że moja mama tego nie widziała. Moja mama, wiesz...
<laughs> A to było dobre, ja pokazuję filmik mojej mamy, moja mama tak wiecie, jak jest cały telewizor, nagrała tylko mnie, fragment telewizora. Remigiusz, widzę cię, oglądam. A znów twoja?
A moja mama SMS-ka, że Karol, ty już byłeś w tej telewizji?
<laughs> A to już było po.
Że ja wiem, że wiesz, to był krótki występ, ale żeby...
<laughs> Ale wyszło mega fajnie, fajnie, że możemy wspierać, mam nadzieję, że wy również wspieraliście, no bo jest to coś pięknego, no.
Ech, szkoda strzępić.
Kurde, no trzeba pomagać, trzeba, jest to tradycja.
Tradycja.
Ja zawsze zbierałem wszystkie naklejki.
Ja również.
Jeszcze pod kościołem stali i zbierali. Teraz pod kościołem też jesteśmy, jak widać. <laughs> Ręce zamarznięte. Mieliśmy jeszcze taki krótki meeting, gdzie sobie gadaliśmy z Blowkiem o różnych tematach. Natomiast właśnie cisnę już do Agatki. A to jaka dzisiaj jest piękna pogoda. I pomimo tego, że jest tak zimno, do tego jeszcze kwestia finału WOŚP-a, no jest cudowne nastawienie i cudowna atmosfera, co powoduje, że mam jakiś dzisiaj naprawdę ultra zarąbisty dzień. Stresik już zszedł. Agatka do mnie dołączyła. No i co? Ciąg dalszy dnia też będzie ciekawy. Mamy dużo planów z Agatą. Więc będzie się działo. Filmik. A co oni robią? Pyta dziecko. Mama mówi, nagrywają. Mega głodny byłem, bo na test rano, który mieliśmy przed wejściem na cały finał, trzeba było przyjść na czczo, a potem już za bardzo nie było czasu na jedzenie. I sobie tylko pączka wsunąłem. A to nie była dobra decyzja. Zasłodziłem się, a nic porządnego nie zjadłem. Teraz się mogę delektować. Kurczaki, no mega zajebiście jest wstawać rano. Jest godzina 14. Ja już zrobiłem tyle, ile na ogół robię i udaje mi się zrobić do godziny 18:20. A dalej jest jasno, jest piękna pogoda. Ja mam teraz czas na to, żeby się ogarnąć i cisnąć dalej. I to właśnie jest zajebiste w tym planie, o którym mówiłem a propos wczesnego wstawania. 7:40 dzisiaj wstałem, zrobiłem piękne ujęcia rano, pochodziłem, pogadałem, ogarnąłem się i będąc już na miejscu o 9:30 już byłem rozgrzany w pełni tak należy. Definitywnie będę wstawał wcześniej.
Pierwsza w nocy. Nie brałem kamery dzisiaj. Uznałem, że nie, bo nie. Bo se chcę odpocząć. Dobranoc. Dzięki, że oglądaliście. Cześć. Telewizja. Ale jak ja mam kamerę, to już się nie liczę.